Dziś chciałabym opowiedzieć Wam o filmie Pokot. Może już słyszeliście ten tytuł przy okazji Nagrody Nobla dla Olgi Tokarczuk. Fabuła filmu opiera się na książce tej pisarki Prowadź swój pług przez kości umarłych. Jeśli nie pamiętacie, to przypominam, że Olga Tokarczuk otrzymała Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury w dwa tysiące osiemnastym roku i jest współcześnie jedną z najpopularniejszych polskich pisarek na świecie. Jednak Pokot to zasługa nie jednej, a trzech, a może nawet czterech kobiet. Za kamerą filmu stanęły wspólnie znana polska reżyserka Agnieszka Holland oraz jej córka Kasia Adamik. Agnieszka Holland realizowała filmy w Polsce, we Francji, w Niemczech i w Stanach Zjednoczonych, a to nie koniec miejsc, które są związane z jej twórczością. Ma na swoim koncie nominacje do Oscarów za filmy Gorzkie żniwa, W ciemności czy Europa, Europa. Ekranizacja powieści Prowadź swój pług przez kości umarłych jest mieszanką wielu gatunków i wątków. Od obyczajowości po kryminał, od elementów baśni i folkloru po thriller. Wielu krytyków filmowych porównuje ten film ze stylem filmów kryminalnych z lat dziewięćdziesiątych i twórczością samego Davida Lyncha. Nierzadko tę lynchowską groteskę przypisuje się właśnie stylowi Kasi Adamik. W obsadzie możemy zobaczyć aktorów często pojawiających się w polskim kinie, w tym Tomasza Kota czy Borysa Szyca. Ale również nazwiska nieco zapomniane, te niedawno debiutujące czy zupełnie nowe. Wszyscy aktorzy wykonali świetną robotę, wcielając się w swoje postaci. Pomimo krótkiego czasu, który dostaje na ekranie każdy z bohaterów, wszystkie postaci są dobrze nakreślone i zapadają w pamięć. To właśnie dzięki nim wyłania się groteska zdarzeń i surrealistyczność małej, szarej miejscowości, w której rozgrywa się akcja filmu. Miejscowość, o której mowa, znajduje się w Sudetach, polskich górach blisko granicy z Republiką Czeską, w małej miejscowości w Kotlinie Kłodzkiej. Główna bohaterka żyje na prawdziwym odludziu, gdzie tylko najwytrwalsi nie pozostawiają swoich domków zimą, a problemy z zasięgiem to część codzienności. W samym środku lasu wszyscy żyją tam zgodnie z naturą i oczywiście z przepięknym widokiem na góry. Zaglądamy do ich świata, gdy jeden z sąsiadów umiera poprzez udławienie się kością. Sąsiad, jak wszystkie ważniejsze osobistości w pobliskim miasteczku, był myśliwym. Mieszkańcy miejscowości regularnie wspólnie polują, nie zawsze trzymając się obowiązujących zasad.
Osobą, która to obserwuje i otwarcie z tym walczy, jest główna bohaterka Janina Duszejko. Jest ona w wieku emerytalnym, jest dzielna i wytrwała, samotnie żyjąc w małym, zaniedbanym domku w górach. Jest wykształcona, aktywna zawodowo i dorabia w szkole jako nauczycielka angielskiego. Z zamiłowania jest astrolożką, z sercem na dłoni dla najbliższych. Natomiast w oczach lokalnej społeczności jest raczej ekscentryczką. Duszejko skupia wokół siebie inne dobre dusze, w tym swojego sąsiada, młodego policjanta i dziewczynę prowadzącą sklep. Każdy z nich nosi w sobie pewną traumę. Każdy z nich duszony jest w pewien sposób przez tych silniejszych, lepiej postawionych. To tym postaciom jako widzowie będziemy wspólnie kibicować i obserwować, jak rozwiążą oni zagadkę tajemniczych morderstw. Gdy zaczynają ginąć kolejni myśliwi, Janina Duszejko oznajmia, że sprawcami tych mordów są zwierzęta. Jej zaangażowanie, przekonanie do swojej teorii, że to zwierzęta mszczą się na polujących, a układ gwiazd to dobitnie potwierdza, wywołuje różne reakcje. Poruszony temat myślistwa od dawna budzi kontrowersje i sprzeczne zdania. W ostatnich latach myśliwi nie mają w Polsce dobrej passy, a ten film tylko dołącza do krytycznych głosów na ten temat. W świecie przedstawionym Pokotu polowanie jest okrutną, brutalną zabawą dla tych bogatych i wysoko postawionych. Formą rozrywki i spędzania czasu pozbawioną jakichkolwiek norm i zasad. Myśliwi są bezkarni, tworzą sieć wspomagających się znajomych. Mężczyźni reprezentują różne grupy społeczne. To, co ich łączy, to żądza władzy, najczęściej zdobywana lub podtrzymywana przemocą i manipulacją. Główna bohaterka wielokrotnie zadaje pytanie, dlaczego zwierzęta miałyby być traktowane inaczej niż ludzie? Kto dał przyzwolenie na to, by je zabijać? I dlaczego jest to uważane za zwyczajne, a nawet unormowane kalendarzem łowieckim? W Polsce obowiązują sezony myśliwskie. Osoby z odpowiednimi uprawnieniami mogą w danych miesiącach polować na konkretne gatunki zwierząt. W każdym miesiącu wymienione są podgatunki, obwody, miejscowości czy wiek zwierzęcia, na które aktualnie jest tak zwany sezon. Myśliwych obowiązują również ustalone metody polowania. Jest scena w filmie, gdzie pani Janina znajduje umierającego dzika, który został zastrzelony i pozostawiony na śmierć. Zwierzę jest za młode i jest poza sezonem polowań. W opowieści pojawia się także miejscowa hodowla lisów, gdzie zwierzęta są przetrzymywane w okropnych warunkach, małych klatkach, ciemności i prawdopodobnie bez pożywienia. W filmie wspomina się również o tych najmniejszych, insektach. Duszejko spotyka w lesie mężczyznę, który prowadzi badania nad gatunkiem żuka, którego coraz częściej można spotkać przez wycinkę lasów. Te przykłady pozwalają zrozumieć, dlaczego film wywołał tyle dyskusji w temacie ludzkiej ekspansji kosztem dzikiej przyrody.
Film ma bardzo różny odbiór. Jedni dają mu wysokie oceny, mówiąc, że to kolejny świetny film w karierze Holland. Niektórzy piszą nawet, że przeszli po seansie na wegetarianizm. Z kolei innym, z kolei jednym z głównych zarzutów jest to, że film narzuca pewne poglądy zamiast prowokować do myślenia. Widzowie krytykowali film także za duże skróty narracyjne, za zbyt dużą różnorodność gatunkową, która ich zdaniem nie do końca płynnie łączy się ze sobą. Są też tacy, którzy płaczą, bo mieli nadzieję na polskie prowincjonalne miasteczko Twin Peaks. A nie to dostali. Poza samą fabułą i jej przesłaniem trzeba zwrócić uwagę na piękne zdjęcia Sudetów, zamglonych gór, gęstych, mrocznych lasów. Natura jest jednym z bohaterów tego filmu. Ma sporo miejsca dla siebie, jej ujęcia są powolne i niespieszne. Do obsady można by również dodać zwierzęta, które pięknie pozują kamerzystom. Od tych najmniejszych żuków, przez ptaki, psy, wyjątkowe białe lisy, po stada saren. Sama akcja filmu toczy się na przełomie kolejnych pór roku, co pozwala widzowi podziwiać te krajobrazy w każdej odsłonie. Mam nadzieję, że udało nam się zachęcić Was do obejrzenia Pokotu, a może nawet do sięgnięcia po książkę Prowadź swój pług przez kości umarłych. Książkę na pewno możecie przeczytać także w swoich językach, jeśli nie jesteście Polakami, bo Olga Tokarczuk jako noblistka tłumaczona jest oczywiście na bardzo wiele języków. Tekst dzisiejszego odcinka Polski Film dla Początkujących przygotowała dla Was Daria Pawlicka. Do usłyszenia w następnym odcinku serii. Pamiętajcie, że różne ciekawostki związane z językiem i kulturą polską znajdziecie także w serwisie Facebook i Instagram oraz w innych filmach Polskiej Półki Filmowej. A jeśli chcecie wspomóc działanie kanału Polska Półka Filmowa, zajrzyjcie do serwisów Buy Coffee to albo Buy Me a Coffee. Dzięki Waszemu wsparciu mogę robić jeszcze więcej.